Jurek, ja nic nie mam, kurwa, ogarnij się!
To pokaż ręce w takim razie.
Nie! Nie! Jurek! Odejdź! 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 Mam czarka, nie! Nie! No ty suko! Będziesz biały, jak to zrobisz! Będziesz biały, jak to zrobisz, słyszysz, kurwa? Nie! Spierdalaj! Kurwa! Szmato! I co się cieszysz?
Pierdol się, kurwa.
Co się cieszysz? Jesteś, kurwa, biały, rozumiesz to? Kurwa, biały jesteś, rozumiesz teraz? Szmato! Wiecie, co puszczę? Specjalnie, Julek, dla ciebie piosenkę puszczę, kurwa.
Babcia. Wszyściutko ujebane.
Mówiłem, że będziesz biały. Julek, odejdź od tego komputera.
A tylko coś patrzę.
Starczy, kurwa, won!
A tylko coś. No patrz, no coś kurwa patrzę.
Co patrzysz?